Je wyróżniało?
Nowowieś słynęła z dobrych krów i z dobrego zbioru tych, z tych serów. Serów.
Mhm. Jak się ich nazywało?
Kaszy. Maśloncorze.
Maślancarze.
Maśloncorze. Ja raz adwokatowi powiedziałam na tym, temu, jak on się to nazywał, ten, czekaj, z Nowej Wsi adwokat. Akurat poszła do sądu, żeby y, spadkową sprawę męża załatwić. I jestem w sądzie i tak bym se usiadła, tak bym siadła se tam na boku i tak sobie myślę, ja bym wolała tego wszystkiego nie mieć i nie być tutaj. Taki mnie smutek ogarnął. Przyszedł, czekaj, siadł tak przy mnie. Kaszowianka? No bo mnie po chusteczce. Kaszowianka. A co? A ja lubiłem Kaszub, bo jak Kaszowianów nauczył cyganić, to tak co w sądzie cyganili i no dudniało. No, a ja mu gadam tak. I ja mu wyopowiadała, aha, gada, ja się wyszkoliłem dlatego, że tatuś był na wojnie i był, przyszedł inwalidą z pierwszej wojny światowej. I mama dostawała rentę. I mieli mnie za co do szkoły posłać.
Tak było.
I zostałem tym. I ja mu zaśpiewała to o tym, ja go w trzynastym pułku ta czasem nie służył, no służył, no to mu zaśpiewała tą śpiewkę. Wołają, panie, czekaj, bo już rozprawa, bo już rozprawa, a on nie, jak nie chciał odejść, ode mnie odejść, bo mu tak pasowały te moje opowiadania. No.
Czyli byli maślancarze w Nowej Wsi.
Maśloncorze byli w Nowej Wsi. Kaszowianie, wiesz, że zewsząd kupowali cielęta, krowy, świnie. I tu był głównie przerób wędliniarski, a nie tak już wędliniarski bardzo, jak cielęta bijali i kobiety się okładały mięsem i do Krakowa, i do Krakowa. No bo te ubeki po wozach wszędzie szperali za tym mięsiwym. Jak ci je dopadli, że most trochę koło siebie czy gdziekolwiek, no to do Tarnowa na sześć miesięcy siedzieć do więzienia. Nie było zmiłuj się, nie było zmiłuj się. A moja teściowa była taka dość sprytna. Jeździli z dziadkiem do Proszowic, do Koszyc po cielęta. No bo tu wszystko Kaszub opanowywał wszystkie te strony. No to oni, jak był jarmark w Koszycach, Proszowicach,
W sensie, że skupowali tutaj od okolicznych ludzi z Kaszowa.
tak, od, tak, od, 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 do nas przylatowali Kaszowianie, nie, nie wiecie, taka o cielęciu.
Ludzie
No to jak tata wiedział, to im powiedział, no to polecieli, kupili i już. Tak, że Kaszub się trudnił tylko i wyłącznie, jak to się mówiło, kuciarstwem.
uboje.
Bo to nie był ubój, nazywał się po naszej gwarze no kuciarstwo.
Kuciarstwo.
No. No to teściowo jak jechali z Proszowic, A jakby ich była policja, milicja gdzieś znalazła, yy, dopadła z tymi cielętami, nie zabierali im. I no ich spisali za trzy miesiące, bo oni mówili, że nie na bicie, i no na chówce kupili cielętka. Po trzech miesiącach przychodzili, patrzyli, czy te cielęta są jeszcze. Także to była ten. I wiesz, gdzie podjeżdżali teściowa z teściem? Bo mieli znajomą w Muzeum Narodowym dozorczynią, taką, co tam była stróżką tego Muzeum Narodowego, tego głównego tu. Podjeżdżali pod Muzeum Narodowe, wszystkie cielęta do piwnicy, teść przyjeżdżali do domu, a teściowa była taką obrotną kobiecina, obrotną, pracowito i, i sprytną. A teściowo biła te cielęta w tej piwnicy, łupiła w muzeum tam na, na dole piwnicy.
Ale to w muzeum?
Najpierw pozabijała, żeby nie bycały. Jak miała trzy, no to szybciutko oskurowała je, tam już miała narzędzia, co przecięła elegancko i we fartuchu chłopską zarzucono, po Krakowie rozniesła wszystkie cielęta.
To nie musiała wracać do Krakowa potem z Kaszowa, nie?
Tak, no a, a przewieźć je z Kaszowa do tego. A roz jacy Kaszowianie byli sprytni? Bo sołtysowi zaproponowali w Liszkach, że przydałoby się, żeby Kaszub wjechał na pochód pierwszomajowy. A nie wiem, kto był sołtysem wtedy. No i mnie nie było wtedy w Kaszowie. I no to było słynne później tak do potęgi. Sołtys się zgodził. Będzie formanek i to dużo. Przyszedł do wsi. Po tych kuciarzy wszystkich zorganizował sołtys, nie wiem który. Porobili nie dwa, bo mieli tych dygnitarzy z gminy pozabierać na pochód do Krakowa pierwszomajowy. Dla dygnitarzy porobili te siedzenia, to wszystko, a oni, kobiet się naubierało po krakowsku, znowu na wozach te kobiety ze śpiewaniom jadą na, na pochód, uczcić pochód pierwszomajowy, a pod siedzeniami jechały krowy i cielęta pozabijane.
Wyszli na swoje.
Tak się, no cwanie się urządzili. Nikt ich nie zatrzymał, nikt się im nie ten. Jak dojechali do Krakowa, część takiej młodzieży poszła na ten pochód, a jak poswalali tych dygnitarzy, chłopy do bramów, bo to tacy, co jeździli z mlekiem, mieli takie różne stróżki, dozorczynie, do bramów, powyrzucali to miesiwo wszystko, a baby dawać roznosić po Krakowie.
I z powrotem znowu się poubierały i znowu ze śpiewaniem jadą z pochodu.
Dygnitarze byli zadowoleni.
Dygnitarze zadowoleni, no a przecież nie śledzili, w którym tam miejscu one są na tym pochodzie. Komuna się cieszyła, bo taki wspaniały pochód pierwszomajowy. Kaszub się cieszył, bo tyle towaru poszło. No. Jak ludzie umią przemyśleć niektóre sprawy?
Ale byli odważni, nie?
Tak, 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 tak.
Bo ryzykowali.
Ale wiesz, jak było? Przecież Cyrankiewicz do Liszek przyjeżdżał po kiełbasę. W czasach zakazanych.
Tak?
Tak. Cyrankiewicz przyjeżdżał do Liszek, bo on tu gdzieś w Krakowie. On czy żonę miał, czy kochankę gdzieś tu. On miał chyba z tego, który to ksiądz y, y, budował tę arkę pana Gorzelany w Nowym Hucie. To on z jego rodziny miał jakąś tam, mm, czy żonę, czy coś Cyrankiewicz. I przyjechał, no i wjeżdża do Liszek wieczór tako, no y, ta rządowo limuzyna, no i obstawa jak piernik. I jeden z tej obstawy podchodzi do jednego, gdzie jest jaką kiełbasę my chcieli. Nie ma panie nigdzie. A ten go odwołał na bok. Nie rób dziadostwa, bo nikomu nie będzie nic, bo nam się zachciało Cyrankiewiczowi, on tu we wozie siedzi kiełbasy. I przyjechali my do Liszek po kiełbasę dobrą. A no jak tak, to chodź pan. No i nabrali, zapłacili do porządku, wrócili do Krakowa z Cyrankiewiczem i z tą kiełbasą lisiecką. No, no.
No to jak jesteśmy przy Liszkach, to co takiego w Liszkach było?
Kukiełki
Kukiełki, czyli pieczki.
i kiełbasa krajana. A lisiecka, no to, ale lisiecką to produkowali tu w całej okolicy, ale krajaną to produkowali przeważnie Liszki. Było tam kilku takich wyśmienitych masaży, szpondry, Żurek byli taki masaż luksusowy. Tego Żurka dziadek, co u was jest tam, dziadek u nas nieraz świnie bijali. To jak Żurek bi-, bili świnie, to kolejka była taka w domu po, po kiski, po kiełbasę, po wszystko, że hej. Mieli smak, mieli, wiedzieli co do czego, gdzie, ile i, i no a nie ze zgnitego mięsa robili, tak jak dzisiaj. I no robili towar taki świni, co była chowana w domu, różne rzeczy i ziemniak miała, to miała, tamto miała, nieprzesiąknięte było mięso tymi paszami, tymi smrodami. Jakieś y, słoninę smażył, jak to się mówiło u nas na wsi, skwierzył.
No to było na polu ją czuć. Ale był czuć, czuć taki zapach, że wchodził do żołądka i wszędzie. A dziś kupisz słoninę, to co to jest? Klocek. Bez zapachu, bez powonienia, bez niczego. No ale jakże będzie, jak ja tu na zajeździe patrzę, a tu przyjechały tiry, więc z Holandii czy skądś. Oczywiście do Nowej Wsi jechali z mięsem. Tam się wyleżało w, w Holandii rok mięso, jak im nie zeszło, to przywozili tu. I tu była robiono swojska luksusowa kiełbasa. No jakiż ten luksus. Dziś jak idziesz do masarni, gatunków masz do pioruna kiełbas.
A smak jeden.
Ale wszystko na jeden strój. W gębie rośnie. Po prostu rośnie w gębie. Ja najwolę sobie wziąć i jak nie zamówię takiego chudziutkiego boczku, yy, surowego, bez niczego. I tak jak lekutko dzisiaj posolę, a jutro se w piekarniku podpiekę. Wiem przynajmniej, że jest trochę tego zapachu i to, to jest jakieś. Ale wiem, że ta świnia była tu uchowana i była stąd.
Mhm.
A ale oni, jak do tej Unii my przewielebny weszli, no to z nocy zrobili idiotów. To, co tam by musieli zutylizować, to Poloki zjedli. Nie wiedząc bidoki, co jedzą. A co, zależy któremu Niemcowi na Polaku? Albo Belgowi, albo Holendrowi? Czy któremukolwiek stamtąd zależy na Polaku, albo Francuzowi?